O nie, czyżby Nexos zostawał kanałem technicznym? W sumie to nie, ale bardzo często w moje łapki wpada fajny sprzęt, który chciałem wam po prostu pokazać. No i dzisiaj akurat odezwał się do mnie Aorus z propozycją zaprezentowania ich sprzętu. No i w sumie jako, że lubię nowości i tego typu rzeczy, zgodziłem się, więc dzisiaj wam coś pokażę. Ale teraz taka mała historyjka. Jeśli chodzi o tworzenie komputera i składanie komputerów, to bardzo często, zwłaszcza wśród moich znajomych, pojawia się coś takiego, że chcemy zaoszczędzić na jakichś komponentach i najczęściej tym komponentem jest płyta główna, bo w sumie po co mi jest jakieś U S B więcej albo jakieś Wi-Fi, no i często po prostu kupujemy jakąś tańszą propozycję, gdyż nie robimy overclockingu i tak dalej. Natomiast co by było, gdybyśmy nie chcieli właśnie oszczędzać na takiej płycie głównej i pójść po całości? Moi drodzy, wylądowalibyśmy wtedy z czymś takim, czyli, e, propozycja od Gigabyte'a i jest to akurat Aorus Z trzysta dziewięćdziesiąt wersja Xtreme. I oprócz nazwy, która jest bardzo ekstremalna oraz samej zawartości, posiada również ekstremalną cenę, bowiem kosztuje od około dwóch i pół tysiąca złotych, więc jest to naprawdę droga propozycja. Natomiast jest to propozycja, która celuje w ludzi, którzy po prostu nie szukają żadnych kompromisów, chcą po prostu sprzęt najlepszej jakości, no i chcą na przykład overclockować, podkręcać swój sprzęt. To akurat jest wersja Z trzysta dziewięćdziesiąt pod procesory Intela, ale znajduje się również wersja pod X trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć pod procesory A M D. Niemniej jednak akurat ten sprzęt skupia się bardziej na Intelach dziewiątej generacji, chociaż włożymy też tutaj właśnie procesory z ósmej generacji. No jeśli chodzi o tą płytkę, to tutaj chyba najlepiej pasowałby jakiś i dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset K czy i siedem dziewięć tysięcy siedemset K. Ale najpierw otwórzmy pudełko i zobaczmy, co jest w środku. No i jak przystało na produkt klasy premium, wszystko jest bardzo fajnie zapakowane, no i całe to pudełko trzyma zawartość stabilnie w środku, no i otwiera się dodatkowo bajerancko, mamy tu jakiś tam napis. Natomiast pod samą płytką znajdziemy jeszcze dwa pudełka, jedno z akcesoriami, a drugie z panelkiem od Aorusa, ale do tych rzeczy przejdę jeszcze niedługo. No dobra, ale gdy wyciągniemy tą płytkę z pudełka, to pierwsze, co rzuci nam się w ręce, to to, że jest naprawdę ciężka. Płytka jest wypakowana chłodzeniem i różnymi elementami, które posłużą nam chłodzeniu, zwłaszcza w sekcji V R M, czyli sekcji zasilania. Mówiąc po ludzku, jest to sekcja, która będzie służyć za dostarczanie energii na przykład do procesora. No i ta sekcja jest specjalnie wzmocniona, gdyż jest to szesnastofazowa sekcja zasilania, co jest naprawdę mega fajne w przypadku płyt Gigabyte'a. Odrobili oni swoje zadanie domowe. Niemniej jednak możemy jeszcze zobaczyć, że z tyłu płytki znajduje się backplate, który nie dość, że jest ładnym dodatkiem, to jeszcze służy jako też taki płytka pod odprowadzanie ciepła. Stąd też, no powiem wam, że Jest to bardzo solidna płytka. Tak jak już wcześniej mówiłem, jest to płyta przystosowana pod procesory Intela dziewiątej oraz ósmej generacji, więc jest to socket L G A jeden jeden pięć jeden. Dodatkowo znajdziemy cztery sloty na pamięć D D R cztery, gdzie maksymalna łączna pojemność pamięci będzie to sześćdziesiąt cztery gigabajty oraz taktowanie cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt sześć megaherców. Następnie trzy złącza kart rozszerzeń P C I Express trzy zero razy szesnaście, dzięki czemu podłączymy więcej kart na przykład pod S L I czy Crossfire. Mamy także dwa mniejsze P C I Express trzy zero razy jeden. No i dodam, że porty mają metalowe osłonki, które wzmacniają i stabilizują karty. Dyski podłączymy pod sześć portów SATA sześciogigabitowych, natomiast jeśli chcemy pobawić się w nowe technologie, mamy trzy porty M kropka dwa trzydziestodwugigabitowe i dodatkowo są one chłodzone przez elementy ozdobne, które zawierają płytki odprowadzające ciepło. Na płycie znajduje się także karta dźwiękowa Realtek, jak i audio D A C od E S S Sabre, które w założeniach producenta mają zadowolić nawet największych audiofili. Do płyty podłączymy również masę U S B, w tym na przykład frontalne U S B trzy jeden generacji drugiej typu C, osiem wentylatorów oraz cztery złącza L E D-ów R G B. Na płycie mamy dostęp do przełącznika BIOSu, monitora diagnostycznego, przycisku zasilania i restartu oraz overclock, jak i wyczyszczenie C M O S. Zasilanie odbywa się przez dwudziestoczteropinowy port, który dodatkowo wzmacniany jest metalową osłonką. No i podobnie wzmacniane są dwa porty ośmiopinowe zasilające procesor, więc płytka jest doskonale przygotowana do overclockingu. Jakby tego było mało, na spodzie płyty znajdziemy jeszcze sześciopinowe złącze, w razie gdybyśmy potrzebowali nieco więcej zasilania dla karty graficznej. Z fajnych smaczków możemy wyróżnić U S B Turbocharger, który szybko podładuje nasze urządzenia, które posiadają Quick Charge trzy albo Apple Fast Charge. Więc patrząc na płytkę, posiada ona naprawdę bardzo dużo elementów, które przydadzą się nawet na przyszłość i jest ona bardzo, ale to bardzo solidna. No ale przejdźmy jeszcze do portów i zobaczmy, co znajduje się tutaj z tyłu. Tu znajdziemy dwa miejsca na anteny, które są w zestawie, które pozwalają nam używać jednogigabitowego Wi-Fi oraz Bluetooth pięć zero. Pozostając przy sieci mamy dwugigabitowy port ethernetowy oraz drugi specjalny port obsługujący sieci dziesięciogigabitowe. Poza tym H D M I, dwa U S B trzy jeden generacji drugiej typu C, dwa U S B trzy jeden generacji drugiej typu A, dwa U S B trzy jeden generacji pierwszej oraz cztery U S B dwa zero, jak i optyczne wyjście audio i pięć gniazd jack. No powiem wam, dosyć sporo tego. Dodatkowo fajną rzeczą jest to, że na płytce mamy już wbudowany, zintegrowany ten panelek osłaniający wszystkie te nasze porty. No i co fajne to to, że te porty tutaj i cała ta osłonka z tyłu jest podświetlona. No i jeśli jesteśmy przy oświetleniu, to trzeba przyznać, że jest po prostu ładne. Krawędzie mają podświetlone R G B oraz poszczególne elementy jak loga również są podświetlone. Całość możemy obsługiwać przez program Gigabyte R G B Fusion. No i dodatkowo możemy pobawić się różnymi efektami. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. Mówiłem wcześniej o elementach dodatkowych, które się tutaj pojawiają i teraz je Wam zaprezentuję. Pierwsze pudełko zawiera w sobie panelek, no i jest to generalnie takie pudełeczko, do którego możemy podłączyć sobie nasze wentylatory, możemy podłączyć sobie R G B, jakieś paski i tego typu rzeczy, aby właśnie zsynchronizować całe nasze oświetlenie. Ten panelek możemy sobie po prostu przykleić gdzieś z tyłu naszej płyty głównej, no i tutaj możemy rzecz jasna właśnie podłączać wszystkie te nasze urządzonka. W naszych akcesoriach znajdziemy panel O C Touch i jest to taki panelek, który możemy podłączyć do naszej płyty głównej. Wygląda to mniej więcej w ten sposób i za pośrednictwem tego panelka jesteśmy w stanie przeprowadzać właśnie nasz overclocking, nie dotykając płyty. Jeśli chodzi o zastosowania na przykład tego panelka, to możemy ten panelek używać w momencie, gdy przykładowo używamy jakichś różnych substancji do chłodzenia naszego procesora, więc nie musimy po prostu dotykać płytki. Mamy tutaj rzecz jasna dostęp do wszystkich opcji, które są nam potrzebne podczas overclockingu, jak i możemy podłączyć sobie tutaj różnego rodzaju wentylatory. Mamy mostek do S L I, różnego rodzaju kabelki, instrukcja i masę kabli. Na przykład y, mamy tutaj kable SATA, mamy jakieś pomniejsze elementy, jeżeli nam się zgubią do przykręcania y, tych, tych osłonek, mamy podłączanie tego O C Touch, jeszcze więcej SATA. Mamy również te antenki i te antenki są o tyle naprawdę fajne, że wyglądają bardzo, ale to bardzo ładnie, teraz wam je pokażę. Oczywiście je przykręcamy na tył naszego komputera i te antenki są o tyle fajne, że możemy albo je ustawić pionowo, a następnie ustawić je jak takie jakieś rekinki na naszym komputerze, albo możemy je podnieść i zamontować z boku naszego komputera. Wygląda to naprawdę freaky i możemy zrobić z naszego komputera dosłownie jakiegoś takiego, wiecie, megazorda. To był dźwięk Transformersów. O nie. Do tego zestawu Gigabyte podesłał mi jeszcze R T X dwa tysiące siedemdziesiąt jako propozycję na kartę. No i tutaj akurat jest to mm, sprawdzony już format Gigabyte'a, gdyż jest to znana nam budowa WindForce. Mamy tutaj trzy wentylatory, natomiast <laughs> jeśli chodzi o budowę tego R T X-a, no to idealnie on wpasuje się rzecz jasna w naszą płytkę.
Dzień dobry, tu ja z przyszłości. Przepraszam was, ale prawie zapomniałem wam rozdać te słuchawki od Aorusa. Nazywają się Aorus H pięć, no i są podpisane moim podpisem biologicznym, więc macie świadomość, że dotykałem je. I warunek jest jeden. Generalnie poproszono mnie o to, o to, aby zaprosić was na Instagrama Aorusa, gdzie bardzo często pojawiają się konkursy, na przykład możecie wygrać R T X dwa tysiące siedemdziesiąt i różnego rodzaju inne nagrody. Stąd też po prostu wejdźcie, zafollowujcie, no i będziemy później oczywiście sprawdzać to. No i napiszcie w komentarzach jakiś miły, fajny komentarz, na przykład możecie napisać, czy mieliście kiedyś jakiś sprzęt od Gigabyte'a, może jakąś płytę główną, kartę graficzną i tak dalej. Natomiast również zapomniałem o jednej rzeczy, jak zwykle przypomina się po fakcie, jeżeli patrzycie na tą płytę główną i skręca was totalnie cena, to jeżeli chcecie skupić sobie coś, czy też sprawdzić coś bardziej przystępnego, to zerknijcie też na dwa pozostałe modele od Aorusa Z trzysta dziewięćdziesiąt, na przykład Master oraz Ultra. Mają one bardzo podobne właściwości, jak właśnie wcześniej pokazana płyta, natomiast są o wiele, wiele tańsze. Zresztą sprawdźcie sobie sami. No dobra, jako podsumowanie, to wszystko jeśli chodzi o ten materiał, rzecz jasna, natomiast sama płytka prezentuje się naprawdę mega super. Jeśli chodzi o mnie, to nigdy nie miałem aż tak high-endowej płyty głównej jak coś takiego. Zazwyczaj byłem albo w takim range'u gdzieś tam niskobudżetowym, ewentualnie na tej średniej półeczce. Niemniej jednak, jeśli planowałbym jakieś super mega O C, no to zainteresowałbym się czymś takim. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że jest to bardzo droga płytka, więc nie każdy będzie mógł sobie rzecz jasna na nią pozwolić. No ale posiada wiele bardzo fajnych bajerów, no i to, co mówiłem też wcześniej, że jest to płyta dla ludzi, którzy jakby chcą zero kompromisów, chcą po prostu mieć wszystko to, co jest potrzebne teraz, jak i w przyszłości. No i sama karta graficzna R T X od Gigabyte'a, też bardzo fajna propozycja, mamy tutaj też backplate, więc bardzo dziękuję za możliwość przetestowania tego sprzętu dla Gigabyte'a. No i zobaczymy się w jakimś innym odcinku. Dajcie znać, co sądzicie o moich odcinkach te- technicznych. Jeżeli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej na temat tego sprzętu, napiszcie na dole w komentarzach, ja postaram się odpowiedzieć. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa, no i cześć.